No i witam was jak zawsze w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Dragon Ball Xenoverse. Zauważyłem w ogóle, że chyba, że tutaj są inne odcienie czerwieni. Tak, tu są inne. Ale tam się ciemniejszy. Tak, to jest ten? Hmm, tak, to jest ten. To ten. Hmm. Teraz wygląda tak bardziej tak, tak dobrze. Tylko tak dziwnie to wygląda, że na, na środku, tak na pasie jest takie kreska. Gdyby nie było, to by wyglądało o wiele lepiej. Moim osobistym zdaniem. O, to taka, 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 taka szarawa, taka, taka dziwna. Ale nieważne. Tylko jak on tak, jak, jak on chodzi wolno, tak to wygląda. O! Majin Master! Majin Gangsta. Jak to świetnie wygląda. Okej. Okay. Saga Friezera. Wielki Imperator. Okej. Okay. Pojawia się Frieza. Wielki Imperator Frieza. Ach. Ojojoj. Czemu akurat Gohan przeżył jako ostatni?
つえ、オラの体が完全に治っ て も 勝てるか ど うか。
A nie Goku był ostatni, który tutaj żył.
せめてもう少し、もう少し耐えてくれ。頼む。
Oczywiście z istot ludzko podobnych.
うわ
Bo jako tako Frieza tak bardzo ludzko nie wygląda.
これ以上待てねえ。
君は何者だ？いや、聞く必要もないか。そんなボロボロの体で僕に勝つ気？
一体なぜこんなにすぐ。
Właśnie.
フリーザは宇宙の帝王と呼ばれるほどの力の持ち主です。どうかお気をつけて。
Uhu.
<clears throat> W ogóle tak, w ogóle chciałbym szybko skończyć tego. E, nauki u Kryla, tak by the way, zacząć nauki u Ginyu, bo on odblokowuje Freezera, tak by the way.
やって くれまし たね、皆さん。
Frieza, Freezera.
よく私の不老不死への夢を見事に打ち砕いてくれました。
Ha, ha, ha.
それにしても、あと一息のところでドラゴンボールが石ころになってしまうとは。
Poczekaj rok.
ベジータさ んには残 念でしたが、私はもっとでしょうか。
Do, nie, dokładnie chyba sto czterdzieści dziewięć dni? pięćdziesiąt? sześćdziesiąt? Nie pamiętam. Nameczanski rok trwa mniej. Już nie wiem, jak oni ten rok oblicza, obliczyli.
初めてですよ、この私をここまでコケにしたおバカさんたちは。
Trochę ciężko. Chociaż... Nie. W ogóle Nameczanie to mają źle, mają zawsze, zawsze dzień.
絶対に許さんぞ虫け らども。
Więc... Więc takie pytanie, kiedy tu iść spać?
じわじわとなぶり殺しにしてくれる。
Kiedy?
なんだと。
No kiedy iść spać? Nigdy, nigdy nie ma nocy.
なんだ、まだいたのか。
Ach. W ogóle te okulary, które ma mój...
わらわらと目障りな。
Czemu ja gadam na, na, na tym?
いいだろう。
Na filmiku.
貴様らまとめて皆殺しだ。
Nieważne. Ach. Te okulary, co ma mój Majin Master, są chyba od e, Mastera Roshiego, Generalnego Żółwia, Kamesanina, jak to tam woli. Lecz z G D.
なんて
Tak, tak, tak gdzieś usłyszałem.
今度は死ぬかもね。
ないぜ。
<clears throat> Więc co, okej.
恐竜に勝てると思ったのか。
Okay. Ach, podobają mi się właściwie, więc nie mam nic przeciwko noszeniu ich.
俺とこいつらの全員でかか れば、こいつらの戦闘力はど んどん上がっている。
Są ładne.
そして俺は貴様の恐れていたスーパーサイヤ人になりつつある。
Hmm. Boom.
何を言い出すかと思う。
Kamehame. Ha.
いち金に触る野郎だ。
皆さんを守りながらフリーザと戦ってください。
Hmm.
で、そっちは何だ？
Ech.
お前も自殺 しないか。
Tutaj, z tego co wiem, nie trzeba było ich pilnować.
変身しろフリーザ。どう せなら今すぐ変身して正
Mogli, mogą zginąć. Zaraz. Okej. Chciałem sobie trochę przyciszyć.
体を見せたらどうだ。
<clears throat> Dobra, chodź tu.
宇宙人の中にはごくたまに必要に応じて変身するやつがいるんだ。
<laughs> Lubię się. Szczerze to, no to i lubię. Nie no. Maksymalny ładunek to jest takie cheaterskie, takie to, że no po prostu no.
今度は死ぬかもね。
Ech. <laughs> Free, tak w ogóle. E, mister Satan tak by the way jest od Friezy silniejszy, ale tak, taki spoiler. Jakby ktoś nie wiedział. Ale tam zobaczycie wszystko. Tak by the way. Ha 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 ha, weekend.
Ach.
そこまで死にたいか。いいだろう。
Tak mówi w ogóle o...
私は あ とさんかい変身を残しているんですがね。
O, twoi, o swoich jeszcze trzech formach, a ich nie pokażę. Woli na full pójść.
私を本気で怒らせたご褒美ですよ。
Szkoda. W ogóle fajnie, że masz szminkę na, na ustach. <gasps> Krillin! Oż ty, zgin już.
今度は死ぬかもね。
Nie obchodzi mnie, czy Krillin zginie, czy nie. Tak szczerze. Kogo to obchodzi? Nie no. Ej no, chciałem tam coś czego Freezera.
お前、勝つ自信あるのか？
Wychamy, dawać mi.
大した自信だね。
Ej no.
それとも恐怖のあまり頭がおか しくなったの
Nie lubię Vegety i Gohana już.
今のうちにそうやってにや や笑。
Dość e, potańczyć.
ここにいるのが貴様の 最も恐れていたスーパーサイヤ人だ。
Dajcie, te, dajcie teraz. M C, M C. Nie no. Jak Freeza fajnie tańczy.
相変わらず冗談きついね。
Ha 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 ha.
ちょっと本気でスピードを上げたらついてこられないようだね。
Hej.
それでもスーパーサイヤ人なの。
Oj, oj.
今度は死ぬかもね。所 詮スーパーサイヤ人た だ の汚い伝説だったんだ。
O hej. Bum. Nie no, naprawdę fajna ta umiejętność. Uhuhu. Tak, tak, jesteś specjalinem, każdy to wie. Nie! No to jest e, chyba najlepsza umiejętność. Więc już na start najlepszą umiejętnością. Właściwie nie, nie na start, ale co tam. Ach. Chodź tu. Chodź tu. Nie no, w ogóle wiadomo kto wygra. Kto, kto większy, ten lepszy, haha. Ciekaw jestem, ile w ogóle mój Majin waży.
すまらん。
Jedno, trzy, może pięć ton?
戦 う気がまる でなくなっちゃったようだね。ちょっと 早いけど、俺にもさしちゃう。
Nie jestem pewien. Tylko pamiętam, że on właśnie tutaj często tym spamował. To jest chyba kula śmierci w ogóle.
ピッコロさん。
By the way.
また名前
No z tego co pamiętam, pełno razy tym spamował i Piccolo zabijał na start.
ま、い いよ。ベジー タはもう動けないようだし、次は君で遊んでみようかな。
Boom. Hehe, <laughs> nie no, najlepiej tańczy. Nie no. Ech, co to ma być? On nie mógł do niego podlecieć albo coś? Czy tak w ogóle? O, nie wiem, nie? To za szatana serduszko. Hehe. Nie, kto wy... Nie wiem, kto wymyślał, żeby przetłumaczyć Piccolo na, Piccolo na szatan serduszko? Dokładnie to powinno być e, szatan serduszko junior. Nie no. The best tłumaczenie forever.
おお、なかなかの強さだね。
Ech.
受かに欲しいくらいだよ。
<laughs>
ピッコロさんが死んでしまったら、地球のドラゴンボー ルも消えてしまいます。
Bum, bum, bum. Winczesz już.
絶対に避けなければ。
でも、
Okej.
君はな、君は僕に は 勝てない。
Czas na koniec tygodnia. Ej no. W ogóle szkoda, że jak upadną, nie ma obrażeń dla nich. To jest naprawdę nie fair, szczerze.
遅くなって
W ogóle powiem wam historię, że z jakimi nubami sobie grałem niedawno.
あとは オラが何とか
カカロット。
W ogóle jakie nuby są w Dragon Ball na P V P. Niby to ten osiemdziesiąty level, ale tutaj taki beznadziejny. Pewnie z cheatami zdobył. W ogóle walczyłem raz z cheaterem, tak by the way. Grałem sobie normalnie rankedową walkę. Tylko nie grałem takie za dużo, więc no, mam zero tych punktów, bo zginąłem przez tą osobę właśnie. Tak gram sobie, gram sobie i tutaj co?
まだく た ばってなかったんだね。
E, atakuję go.
しぶと いやつだったよ。
Użyłem jakiegoś super ataku, wziął mu chyba po, z jedną gdzieś ósmą H P i co się stało za chwilę?
その誇りをオ ラ地球育 ち の サイ ヤ人たちに殺すサイヤ 人たちのためにも、
Już ma full H P. Zregenerował je. A na rankedach nie da, nie da się używać tych
このナメック星人たちのためにも、目をぶっ倒す。
e, no, kapsułek.
く だ らない。
Więc ja się pytam, jakie inne wytłumaczenie? He?
しつこいやつだね。
Jakoś nie widzę innych wytłumaczeń.
さすがにちょっとムッときたよ。
オラもだ。
Ej, no Frieza, co za cham.
ウォーミングア ップはこれくらいにして、そろそろその気になろうかな。
To se potańczymy.
オラもだ。
今のはなかった。
Chodź tu. W ogóle muszę jakoś poza odcinkiem sobie zdobyć ten <coughs> Kaioken raz dwadzieścia.
おめえ、ちょっと頼まれてくれ っか。今からフリーザを引きつ けて ほしいんだ。
<coughs> Przynajmniej się jakoś przydało.
うまくいくかわかんない。やるしかねえんだ。
Ach. Czas na Genkidamę. Bo Genkidama jest najlepsza. Tak teraz my kontra Frieza sama.
元気玉だ。悟空さんは元気玉を使うつもりです。
Nie pamiętam, czy tutaj trzeba było czekać, tylko po prostu atakować ileś.
なん と か時間を稼いでください。悟空さんを守りきれば、元 気玉も打てる。
Tak, tak było, że trzeba było atakować Buu. Ale jak jest Frieza, nie pamiętam już, grę... Grałem w to aż tydzień, tydzień temu to robiłem tą misję chyba.
こ のナメック 星 と近くにあるたくさんの 星をほんの少しずつでいい。
To jest strasznie dużo, wiecie? Ty.
元気分けてくれ。
No, co za... Chodź tu. Zajmij go czymś przynajmniej. No i po, to powinno się zdobywać dopiero jak się tych para para spotka, nie? Kupi se w sklepie się. Ech. Dawaj, ładuj Goku.
Uhuhu. Ej no.
君も思ってたよりやるみたいだけど、それじゃあ僕を倒すこと はできない。
No dostał. O, chyba odtąd. Dopiero będzie ten.
しかし、君 何
Teraz chyba tą całą rozmowę trzeba poczekać.
そのニヤニヤ しなんだかイライラしてきちゃうね。
Tak mi się wydaje. Ej, on... Ej, czemu on tańczy? Chyba że mogę to anulować jakoś. Nie wiem. O! No i dostanie zaraz. Ha, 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 ha.
すげえや。
Wow, ranga S!
お前にはかなわないな。
Fajnie. Czy tam miałem taką, czy nie? O, to jest pytanie. E, nareszcie wściekły Super Saiyanin. Hej. Jak mam katar głupi oczywiście. Bo teraz sobie chyba nagram jeszcze dwa albo trzy odcinki. Bo, bo mogę. Chciałbym sobie w ogóle tą serię dość szybko skończyć nagrywać. E, bo potem bym w ogóle chciał sobie dokończyć nagrywanie innych serii. By the way. O, w ogóle to jest anime. Taka scena, ale on już nie. To będzie dziwnie wyglądać na Madzinie. To najmniejszym wyglądało jeszcze dziwniej. Patrzcie teraz.
そ、そんな。ピッコロさ
Taki mały, takiego wielkiego wsiocha tak trzyma.
一匹残らず生かしては返さんぞ。
ん。や、やめろフリーザー。悟空。許さんぞ。よくもよくも。うえ
<clears throat> Już jestem. Tak przerwali mi na chwilę, ale już tutaj wszystko ok.
あ、怒ったぞ。
Wystarczy mi mojego Paysafe Card, tak by the way, dwadzieścia złotych, hehe. Ale bur burżuazja. Oż ty. Gohana? O, jednak nie. Bo my <laughs> zawsze obronimy każdego.
ここまでの歴史の流れは正しいものに変わ りました。
Naszą mocą wielką. Tak by the way, taki sekret.
フ リーザを倒してください。
Oni zniknęli już.
それで全て終わります。
Hmm. Mogę tutaj zatrzymać na chwilę.
お父さん。
Albo coś. Ale szkoda, no. Trochę.
これを連れてさっさと地球へ帰れ。
W ogóle coś mi się przed chwilą stało, nie mogłem przyspieszyć, nie wiem czemu. Coś z padem dokładniej.
俺の理性がちょっとでも 残 ってる。
Nie z tym, tylko z padem.
とっとと 消え るんだ。
Bo postać ma wszystko dobrze z, za sobą.
はい。
ありがとう、父さん。
Hehe.
僕は待ってる。元気なお父さんの姿を待ってるよ。
Hmm. Bum.
お前はもう謝っても許さないぞ。
E, czemu go nie walnęło? Teraz walnie.
とっくにご存知なんだろう。
Nie walnęło. Bum.
俺は地球から貴様を倒すためにやってきたサイ ヤ人。
Chodź tu.
穏やかな心を持ちながら、激しい怒りによって目覚めた伝説の戦士、スーパー サイヤ人、孫悟空だ。
Hmm. Bum. To tak fajnie wygląda. Tak strzela tym. Tak spami. Czajnie. Już po tobie. Nie, na ma e, Majinie i tam tak średnio to Kamehameha wygląda. Tylko nie pasuje tak bardziej, tak średnio. Jakoś tak. Dla mnie tak jest. Chodź tu. Już po nim. Hehe. Teraz powinna być jakaś scenka. Chyba. Chyba. W ogóle nie wiem czemu, bo zawsze takie walki z tymi prokoksami są, nie wiem czemu tutaj w ogóle w tej grze słabe. Chociaż nie. Ale teraz w ogóle będzie taka łatwa walka, szczerze.
はっは、や ったじゃないか。
Nawet na mojej innej postaci, gdzie byłem początkującym, ledwo tam poprzednią misję robiłem, to tą po prostu zrobiłem bez problemu, tą ostatnią.
次もこの調子で頼むぜ。
Wiadomo, Goku S J to już koks. Ech.